Rozpakowujemy Samsunga Galaxy Tab dwa siedem cali. Tab dwa wyposażony został w procesor dwa razy jeden gigaherc, jeden gigabajt pamięci RAM oraz osiem gigabajtów pamięci dla użytkownika. Ekran ma przekątną siedem cali i został wykonany w technologii L C D. Nad ekranem obok głośnika znajdziemy czujnik zbliżeniowy, czujnik oświetlenia, a po drugiej stronie kamerę do wideorozmów. Z lewej strony możemy umieścić kartę SIM i kartę pamięci. Z dolnej krawędzi wydobywa się dźwięk przy pomocy dwóch głośniczków. Jest tam też złącze U S B oraz mikrofon. Prawa strona to trzy przyciski, dwa do regulowania głośności i jeden do włączania urządzenia. Górny brzeg skrywa drugi mikrofon oraz złącze słuchawkowe. Główny aparat ma rozdzielczość trzech megapikseli. Samsung do tabletu dołącza ciekawą modułową ładowarkę. Składa się ona z dwóch części, które można ze sobą połączyć. Jedną z nich wkładamy do gniazdka sieciowego, a do drugiej wkładamy kabel U S B. Sam kabel również znajduje się w zestawie. Dokumentacja to trzy druki. Jeden z nich to możliwe akcesoria, drugi to instrukcja obsługi, a trzeci to karta gwarancyjna. Galaxy Tab dwa mógłby być przykładem sprawnie działającego tabletu. Strony internetowe renderują się bardzo szybko. Nie ma żadnego problemu z nawigacją ani z zasięgiem sieci Wi-Fi. Tablet sprawdzi się świetnie również jako przenośne centrum rozrywki. Nawet zaawansowane gry trzy D działają na nim bardzo płynnie. Zatem jeśli szukasz niewielkiego tabletu, dzięki któremu komfortowo przeglądniesz strony W W W oraz zagrasz w zaawansowane gry trzy D, tablet Galaxy Tab dwa jest właśnie dla Ciebie.